Jezus, mi dupa zamarza.
Dobra. Może będzie widać. Jest piąta nad ranem. <laughs> A to Paweł
Ale, ale poczekaj, tutaj masz ekran.
Mamy małe spóźnienie przeze mnie. <laughs> Ale jedziemy na P G A dwa tysiące czternaście do Poznania z powiedzmy Katowic, nie jak tam kojarzycie na mapie Polski, ale to jest trochę bardziej za Katowicami. <laughs> Właśnie idziemy na P G A i planujemy tak już w sumie o tej godzinie to będziemy koło dziewiątej. Więc się zgłosimy, jak będzie coś widać, bo pewnie teraz nic nie widać, nie? <laughs> To jest Laska Gaming na P G A z Jokiem. Proszę kamerę przekierować.
Witam.
Pawłem.
Witam.
Klaudią. No i z Laską Gaming, nie? No nie spałem cały weekend, to co? Jak mam wyglądać? Sława, lol. <laughs> Gdzie my w ogóle jesteśmy?
W Kambodży.
Czarny.
<laughs> W trasie. <laughs> Na P G A. Już tak wyglądam, bo wiesz, musiałem wcześniej... W...
Trochę jak Las Vegas, nie?
No jak Kac Vegas, Jezu, jakby był Kac Vegas, to bym nic nie pamiętał.
Tak wyglądasz przynajmniej. Poza tym nie wiesz, gdzie jesteś.
No ale ty wiesz, gdzie jesteśmy.
Tak, w drodze na P G A.
No kurwa, su-
Bo się maluję.
jeszcze jesteśmy sto dwadzieścia dwa kilometry od celu naszej podróży. Klaudia się maluje. Lel w samochodzie. <laughs>
Czego trzeba mieć talent?
No.
Kurwa!
Zobaczymy, co nagrywasz.
No. No, widzicie, jaka technologia, technologia jutra.
No kur...
Mamy połączenie z, nas, z naszą kamerą, ten, z telefonem. Patrz, nagrywam to, co nagrywam. Tam, tam, tam. <laughs> Ta, da, da, da.
Ja jebie.
Czekaj.
Za dziury, przestań!
No, już jest doremontowany odcinek.
No, popatrzcie. Jezu, jaki, jaki
Uważaj teraz u góry.
No nie no, jeszcze się nie maluję.
dobrobyt, bogactwo. Droga z Unii Europejskiej. Patrzcie państwo. <laughs> Ja będę nagrywał drogę, a później nie starczy na P G A, nie? I ten, więc ten.
Oko,
Za, za chwilę będziemy, znaczy za, za sto dwadzieścia kilometrów będziemy w Poznaniu. P G A. P G A. P G A. Patrzcie, to jest P G A. Tam też jest P G A. Już widzieliśmy kilka P G A, jak jechaliśmy, ale to jest te prawdziwe. Na razie nie ma tłumów, ale niby się zlecą. <laughs> Więc za chwilę wracamy, bo mamy mało baterii. Za P G A.
Co, chciałbyś sobie coś słuchać?
No to jesteśmy dziesięć kilometrów dalej.
Jesteśmy biedakami, dlatego szukaliśmy darmowego parkingu. Zajebiste P G A, widzicie ile stoisk, nie? Patrz, wszyscy tu są. <laughs> Ej, nagrywa się siarem, Miro też.
I wszyscy się dupą odwrócili.
To jest właśnie P G A, na tym polega. Nie, jesteśmy na P G A. P G A. Joku, też jesteś na P G A? <laughs> Co tam pierdolisz?
Jestem na Pega, cieszę się.
P G A. Patrzcie, P G A. To też jest P G A. Wszędzie P G A. Na razie jest mało ludzi. Może potem będzie jeszcze mniej.
Chodź, bo tam jest człowiek z pancerfaustem.
O kurde. P G A. Pani też jest na P G A. Skąd? Oni mają fajne torby. Przyjechaliśmy tutaj, żeby zgarnąć darmowe torby i inne rzeczy. Na razie... Na razie oni widzieli pociągi, a ja nie widziałem. Jest mi smutno.
Bo jesteś V I P-em, nie możesz widzieć takich plebsowych rzeczy.
No właśnie. P G A. Jestem świetnym kamerzystą.
No chodź mieć tak na głowę.
Jak będziemy, jak będziemy mieli coś ciekawego, to pokażemy więcej P G A. Patrzcie, Red Bull jest na P G A też, nie? Ja pierdolę. No.
I'll go anywhere, everywhere, I don't care, I will be there. Wait in your love. Anywhere, everywhere, I don't care, I will be there. Wait in your love.
Jesteśmy na P G A i gramy w Hobbita. Może nie wiem po jakim języku jest. To jest minus Hobbita, że nie jest po polsku.
To nie ustawię po polsku. Nie zwalaj już, tak.
Proszę mi tu nie...
No jedno niżej był polski.
Bardzo duży minus dla Xboxa, za to, że nie ma polskiego.
No, że nie ma polskiego. Pady są nawet ciężkie. No, nawet poręczne. Bumperki za, za ten, za wolno chodzą. Ale największy minus, że nie ma polskiego. To jest niestety...
Do wejścia.
Chyba że tylko na P G A są takie wersje.
Tam też nie zdążyłam wejść, także proszę. I jeszcze raz.
To też to...
No dobra, teraz się
Tylko jedno, ja też chcę.
Kurwa. Widzicie, minus P G A, nie mam smyczy z Xboxa.
Teraz zostaniesz. Ej, bo ja się no.
Widzicie? Fanboy Microsoft.
Nie no, mówię, że zaraz doniosę, bo nie miałam więcej miejsca.
Fanboy Microsoft mocno.
No, ale skipuj to, bo nie.
No skipuję! Uwaga, a teraz ten.
I tutaj pan kamerzysta.
Wiem. Pierwszy ten. Pierwszy na gameplay z P G A Na żywo. To jest Hobbit w wersji
Ale to nie jest nasz.
Kurwa, na żywo. Na żywo, że my tu gramy. Kurwa.
Kolejny minus Xboxa, nie da się skipować.
Dobra, minus Xboxa, nie da się skipować, patrzcie, ja przyciskam, ale to leci dalej, a mnie to chuj obchodzi, bo to jest pod Wings. Kurwa. Super gra. To jest next gen, to jest next genowe doświadczenie, patrzcie. Nie muszę, nie mogę, nie muszę grać w samą grę. Chciałem zagrać. Ale jesteśmy teraz fanboyami Microsoftu. Wielki plus dla Xboxa, że o. He, he, he. O, o. He, he, he. Konkurs łapania.
Klikacz.
No. Joku, klikaj. Nagram cię, jak klikasz. No.
Zawsze o tym marzyłem.
Szybciej. Chcesz wygrać, szybciej, no. Szybciej. Widzisz ten, dwieście punktów, ty masz sześćdziesiąt.
Nie grasz w Metina.
No.
On, on odpoczywa. To jest rozgrzewka.
Lol. Przegrałeś, nawet, no.
Nie da się wygrać, to jest już...
Gry za pięć złotych. Kolejka największa na P G A.
Wojtek już w tym momencie przygotowuje, przygotowuje gifty, które będą latały w waszą stronę, więc chodźcie, bądźcie z nami, kibicujcie drużynom, które w tym momencie pierożki po stronie
Kurwa, to musi być z Lola.
Cycki, widziałem cycki.
lewej i zacne populatory po stronie prawej.
Cycki.
Ej! Moje ci nie starczają!
Ten. Największa kolejka na P G A jest za, za grami za pięć złotych, a my jesteśmy z Polski, więc też stoimy.
No to możesz sobie.
Kurwa, my jesteśmy największa atrakcja P G A, gry za pięć złotych. Zaraz wam przybliżę pięć złotych. Kurwa, nie da się przybliżyć pięć złotych. To by pięć złotych.
Siadam się.
Patrzcie, tam są gry za pięć złotych. Joku, czy jesteś podekscytowany?
Tak. Nie mogę się doczekać.
No. <laughs> Jesteś podekscytowany grami za pięć złotych? Jezu.
Patrz, machają tu kamera.
No dokładnie.
Co?
Oni ci cały czas machają, albo do ciebie strzelają, a ty nic.
O kurwa, ale no... Patrz, zabijają człowieka po pięć złotych.
<laughs> Za pięć.
No, to jest taka selekcja. Zawsze to chciałem. Boże, marzenia się spełniają na P G A. Na P G A.
Symulator taksówki. Symulator taksówki można kupić za pięć złotych. Transport rzeczna, to jest moje. Symulator lotniskowej straży pożarnej, na, tylko na P G A dostępne. Specja- Specjalnie na P G A zostało wypuszczone. Sprawdźcie jako sprawę. Można też kupić. Tam było więcej symulatorów. Symulator wozu dostawczego. Nie umiem się zdecydować. Kurwa, no niesamowite, tylko na P G A. Niestety mój symulator lotniskowej straży pożarnej wygrało z, z... Pobij to! Pobij symulator zamiatarki ulic. No pobij, patrz.
One second.
Ekspert radzi. Zamiatarka jest jak odkurzacz. Aby dobrze sprzątnąć, trzeba kilka razy przejechać z odpowiednią szczotką. Wersja tylko na P G A.
Co?
Ja muszę klikać tam, gdzie ty chcesz zrobić. A nie ty.
Brawo, dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt punktów!
Enter i leci piosenka.
O, no, to są punkty!
On to na śmiech.
Pizza <laughs> na P...
Za dwadzieścia złotych, bardzo opłacalna.
Na Pyga. Na Pyga. Pizza na Pyga. Om nom nom nom.
Nie wszystkie na... Nie wszystkie, nie wszystkie naraz.
Patrz jak żom.
A.
Pizza na Pyga. Bardzo droga. A jak dobra?
Pyszna. Nie, w sumie dobra jest. Chociaż to trochę niedorobione.
Proszę recenzję pizzy na Pyga.
Mm.
Joku, proszę zrecenzować pizzę.
On głodny jest, zostaw go.
Niedobra.
Niedobra.
Chujowa.
Nie, nie narzekaj.
Ile na dziesięć?
<laughs> Zero. Ja dałbym trzy, trzy i pół.
No, Pawle, ile na dziesięć?
Na dziesięć.
dziesięć na dziesięć?
Bo jest jedzeniem. <laughs>
Ile na dziesięć pizza?
Tak z cztery. Bo jest pizzą, ale jest niedorobiona.
Ja dam sześć. Czyli średnia jest, że jest średnia. Nowa recenzja pizzy na P G A. Najważniejsza rzecz na P G A. Sorry, P G A, nie P G A.
Your love flows into me. I let your love wash over me. Your love flows into me. I let your love wash over me. I feel a wave of ecstasy. I feel a wave of ecstasy.
Będziemy się kręcić do końca. Tak jest fajnie. No, to był Dying Light. Takie mieszane uczucie. Może dlatego, że to była... To był upadek.
Dwa.
Co to jest?
Pa, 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 P G A. Idziemy od P G A.
P G A?
Tak, idziemy od P G A, a w samochodzie zrobimy Uber Pro Haxor e, relan-, relancję.
Lulu.
Czy nam się podobało, czy nie podobało, a na razie popatrzcie, pusto. Dlatego żegnamy P G A.
Nie.
Na razie trzeba poszukać jakiejś.
<laughs> Widzicie, jak ładnie macie wirtualną wycieczkę po P G A razem z Laska Gaming.
Jo, jo.
Widzicie, pochwalimy się później naszymi... Gdzie... Nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Ej, nie było, nie było nas tutaj wcześniej.
Bo... Boję się. Gdzie jest Joku?
Proszę, tutaj jest.
Pochwalimy się naszymi darmowymi rzeczami, które dostaliśmy, bo wszyscy wiedzą, że w P G A chodzi o darmowe rzeczy i dużo darmowych rzeczy dostaliśmy. Może nie wszystkie darmowe rzeczy, jakie można było dostać za darmo, ale dużo darmowych. I teraz szukamy wyjścia. P G A nie chce nas wypuścić. To nie tu.
No nie.
P G A, sztab.
Aha, dobra, wiem, gdzie jesteśmy.
Sztab P G A. Wypuść nas. P G A sztab.
Ej, jest.
No to brawa dla niego jeszcze raz, należy mu się naprawdę.
Widzicie? Po tym poznać, że jest coś za darmo.
Przed nim jeszcze osiemdziesiąt jeden godzin i trzynaście minut.
Dużo ludzi. O.
To całkiem dużo czasu. Okej, żeby nie było, że jestem gołosłowna, proszę bardzo, siup.
O. Co to? Patrzcie, rzucają za darmo. Można dostać darmowe rzeczy jeszcze? Za darmo?
Pokazuję.
Patrzcie, ludzie, ludzie, ludzie mają darmowe rzeczy, a my nie mamy tych darmowych rzeczy.
Bo tam myśmy wychodzili z piątki.
A gdzie jest Joku? Jaki bie... Widzicie, to jest...
Zablokowali mnie po prostu, to wcale nie była trudne.
Chciał się... I tak mówił, że nie lubi darmowych rzeczy, a każdą darmową rzecz, jaką było, to tam się stawał. Tak. Czuj się winny, Jo... Patrzcie, widzi... na... jest na filmie dowód. Dowód na filmie, że Joku chciał się wyprzeć swojego polactwa, ale polactwo jest lepsze. Powiedz papa P G A. Joku. Powiedz...
Nie, bo on mnie oczernia.
Nie oczy... No, ale to jest prawda.
Ale...
Powiedz papa P G A, Joku.
Papa P G A.
Pawle. <laughs> P G A. Papa P G A. P G A.
Papa. Papa. No ten, pożegnaliśmy Pyga, było.
Z Leszkiem.
No. I teraz nasza ekipa wypowie się. Joku, wypowiedz się na temat Pyga. Patrz, alkohol! No, Jok, patrz, blokowanie po...
Powiem, że
No, proszę powiedzieć, jak się podobało P G A dwa tysiące czternaście?
było fajne, ale dużo gimbusów. A gimbusy nie są fajne.
I Minecraft, Minecraft, Minecraft.
No, Minecrafta dużo za dużo.
<laughs> I ten...
A generalnie to tak, fajnie.
No... Proszę, to jest kultura w, po w polskim showbiznesie. A Pawle, jak, jak ty oceniasz P G A dwa tysiące?
Bardzo fajnie, ale wyłącz tego k...
No, no muszę. A Klaudia, jak ty oceniasz tego?
Lesza.
Fajnie bardzo. Pierwszy raz na czymś takim byłam, fajnie było.
Ale to nie jest ten dziewięć dziewięć siedem, że nie musisz patrzeć.
Nie no, bar bardzo zacnie było.
No ale świecisz mi tak bardzo, że aż mnie bolisz.
No po, patrzcie ludzie, człowiek jest, chce zrobić wam relację, jak było fajnie, żeby wszyscy, wszyscy żeby powiedzieli, było bardzo fajnie, nie?
No dobrze, jeju, przepraszamy pana.
A, ale nie.
No to było bardzo fajnie.
No.
<laughs>
No. Było bardzo dobrze.
Ogólnie było...
I nic nie widzę teraz.
Ogólnie było bardzo, bardzo fajnie. Nawet nie dużo ludzi, bo to była niedziela. E, dużo gimbusów i dużo ludzi z YouTube'a, od Minecrafta było i ludzie machali takimi mieczami z tektury. I to było chujowe. <laughs> Ale tak to bardzo dużo gier pograliśmy i wygraliśmy darmowe rzeczy, bo jak już powiedziałem, na Pyga, Pyga jest brać darmowe rzeczy. I ja się pochwalę moim... Nie, to nie są darmowe rzeczy. Właśnie. A nie, to jest pierwszy punkt programu.
To jest darmowe.
Ja tu cierpię.
O, to, to nie jest darmowe rzeczy.
Może ci podtrzymać.
To jest darm... To jest darmo...
Kamerę.
To jest darmowa rzecz.
No.
Kam kamerę ci.
Tak, będziemy się chwalić darmowymi rzeczami, które dostaliśmy.
A! No, to dawaj.
Ma, macie taką.
Proszę bardzo. O, patrz, ten smycz Xbox.
Smyczki z Xboxa.
Smycz Xbox One bardzo dostaliśmy. Ja zgubiłem swoją, ale moje, moja dziewczyna, moje kochanie mi dało. Mamy też Xbox One długopis z Xboxa. Patrzcie, działa.
Firmowy.
I nawet piszę.
No, tak. Mamy tak, plakaty. Patrzcie. Dla Artura, dla mnie specjalnie.
Mhm.
C D Projekt Red, taka firma, która robi Wiedźmina. Nie udało nam się koszulek z Wiedźmina. Mam plakat z Max Pixela podpisany przez Sosa, który podpisał mi się na klacie, bo miałem przyklejony na klacie. Bardzo fajne.
Zażenowany ten.
<laughs> Jaki zażenowany.
Widziałem po jego minie.
Robił tak. Taki dziubek robił, jak pisał ci to. Taki, taki.
Jeszcze dostałem. Co jeszcze darmowego dostałem? Dużo rzeczy. O, dostałem, wygrałem sobie ten. Wygrałem konkurs na retro gry. Nawet nie wiedziałem, że znam tyle retro gier. I wygrałem mój święty graal, czyli gra Pi na dyskietce.
W której chodzi o to, że chodzisz i szczasz do kwiatków ogólnie. Bardzo fajnie. <laughs>
Bardzo twórcza gra.
No, bo nie udało mi się, bo to było tak, że można było ją wygrać, jak się przeszło grę, mi się nie udało, ale wygrałem inny konkurs i nikt mi nie będzie łaski robił. Lel. Dostałem jeszcze koszulkę z Game Dotu.
Nie w tę stronę.
No, o. Hehe, he, he, he.
To ostatnie jeszcze mi pokaż, bo nie widzę. Piękne.
Lokowanie produktów, chodźcie na Game Dot, piszę tam fajne artykuły. Dostałem mousepad z Game Dotu. Ale to dostałem, bo, bo, no,
To jest podkła- podkładka pod myszkę.
no to mousepad.
No ale niektórzy mogą nie wiedzieć, to ci powiedziałam.
Podkładka pod myszkę. Dobrze, co jeszcze mamy darmowego? Też mam smycz. Smycz z Xbox One.
To już mówiłeś. Moją smycz.
To mówiłem, o Jezu. Jeszcze mam takie rzeczy.
<laughs> Bardzo dużo
Growy kupon, który nie wiem <laughs> do czego jest. Ale do McPixela. Naklejka
Jakieś fajne auto.
z Witcher.
z Witchera.
Z Witchera. Witchera.
McPixel. Bo ogólnie
Więcej naklejek i więcej ulotek.
<laughs> McPixele. O...
Ja mam więcej ulotek, wygrałam.
<laughs> Ogólnie najlepsze stoisko na P G A to było stoisko Sosa. Po prostu tak od...
Bardzo ładnie zrobione, przyznaję.
tak odwalone, wszystko świetne.
Uff.
Gra, w której się napierdziela głowę. No i to by było na tyle.
Powiedz, że to tak nie wygląda, nie?
P G A dwa tysiące czternaście relacja. Było bardzo fajnie, za rok też pojedziemy pewnie. No i tyle, bo chcę się napić piwa.
Ciekawe. Ciekawe, ile stoi.
Pa, pa.